Powiat kościański rozpoczął sezon rowerowy. Aura sprzyjała i organizatorom, i uczestnikom, których było ponad 80. O 9:00 rowerzyści wystartowali sprzed budynku nadleśnictwa, by dojechać przez Racot, Wyskoć, Rogaczewo do Rąbinia. To połowa 40-kilometrowej trasy. W Rąbiniu na półmetku rajdu czekał na nich poczęstunek. Kościańskie rowerówki połączone są z poznawaniem historii. Uczestnicy rajdu zwiedzali nekropolię rodziny Chłapowskich w Rąbiniu. Pozostałe 20 km trasy prowadziło przez Turew do Oborzysk Starych. Tutaj na terenie boiska szkolnego rowerzyści mogli odpocząć po trudach trasy i umówić się na udział w kolejnej imprezie organizowanej przez powiat kościański. Już na 20 maja zaplanowano następny rajd. Start o 9:30 z parkingu przy budynku starostwa w Kościanie. Około 30-kilometrowa trasa poprowadzi do Dębca Nowego. W Oborzyskach czekała też na rowerzystów niespodzianka. Powiat kościański przygotował dla nich nagrody.